Milena Rostkowska-Galant, witam Państwa serdecznie. Nad Polską będą wędrowały jutro chmury. Chmury z opadami deszczu. Najpierw deszczowe chmury pojawią się na północnym zachodzie, a potem przewędrują stopniowo na wschód. Jeszcze ciepło, ale w kolejnych dniach widać stopniowe ochłodzenie. Czas na szczegóły. Najpierw najbliższa noc, a ta pochmurna z przejaśnieniami. Niewiele deszczowych chmur, bo padać będzie w Katowicach oraz w pasie od Szczecina po Kołobrzeg. Tu najcieplej, nawet siedem stopni. W głębi kraju około trzech, czterech, jeden stopni w Suwałkach i w Zakopanem. Tu najchłodniej. Wiatr południowo-zachodni umiarkowany, ale na północnym zachodzie i na Pomorzu zwłaszcza powieje mocniej. Tu porywy mogą sięgać siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. To nie koniec ostrzeżeń przed wiatrem, bo jutro wiatr będzie dokuczał prawie w całym kraju. A jeśli chodzi o warunki na drogach nocą, no to tylko na północnym zachodzie i miejscami na Śląsku kierowcom przeszkadzać będzie deszcz. Tak, nad naszym krajem przewędrują chmury. Najpierw pojawią się na północnym zachodzie, potem stopniowo dotrą do centrum, no i na północnym wschodzie także może padać. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska. Poranek z chmurami, ze słabymi opadami deszczu, ale w ciągu dnia opady będą się nasilać. Temperatura nawet do ośmiu do dziewięciu stopni. W rejonie Poznania nie powinno padać. Te podwójne czerwone strzałki to silny porywisty wiatr. W tej części kraju porywy mogą sięgać siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Na północnym wschodzie porywy do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Na północnym wschodzie, na Suwalszczyźnie tylko opady deszczu. Temperatura do ośmiu stopni. Na południowym wschodzie w ciągu dnia także niewykluczone deszczowe chmury. Tych spodziewamy się w Krakowie i w Zakopanem. Tu najcieplej, nawet jedenaście stopni. Wiatr umiarkowany, chwilami silniejszy, tylko w górach porywisty. W górach porywy do stu kilometrów na godzinę. Na południowym zachodzie do dziesięciu stopni, tylko w rejonie Katowic deszczowe chmury. Wiatr umiarkowany, chwilami nieco silniejszy, ale w górach będzie porywisty. No i w górach może wiać nawet do stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Ciśnienie na poziomie dziewięćset dziewięćdziesięciu dziewięciu hektopaskali. Warunki na drogach utrudnione przez opady deszczu i silny wiatr na północy oraz na południu. No tu kierowcom będzie przeszkadzać deszcz. Jak pogoda będzie wpływała na nasze samopoczucie? Źle tam, gdzie chmury, deszcz i wiatr. Poza tym biometr obojętny. Temperatura odczuwalna nieco niższa od wskazywanej przez termometry i tak od trzech do czterech, pięciu stopni. Co przyniosą kolejne dni? Sobota z przelotnym deszczem, ale wszędzie także liczymy na przejaśnienia. Odpuści już wiatr. Temperatura od pięciu do dziewięciu stopni. W niedzielę na północy deszczowe chmury, to ostatni dzień roku. Temperatura do siedmiu do ośmiu stopni. Ciepły koniec roku, ale początek roku także z dość wysoką temperaturą od czterech do ośmiu stopni. pierwszego stycznia spodziewamy się deszczu w całym kraju. We wtorek na południowym wschodzie i na północnym zachodzie deszczowe chmury. Natomiast środa przyniesie opady w całym kraju. W tym dniu powróci silny, porywisty wiatr. Temperatura od pięciu do ośmiu stopni. Sprawdzamy jakość powietrza. Tak prezentowała się dziś o poranku, a tak raport smogowy wygląda w tym momencie. Więcej informacji na ten temat, ale również długoterminowe prognozy pogody, gdzie widać ochłodzenie, W aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.